Jeżeli chcesz zacząć inwestować na giełdzie, no to na pewno na początku myślisz, jak to zrobić technicznie, czyli po prostu jak wybrać takiego brokera, który spełni Twoje wszystkie wymagania, który będzie dla Ciebie najbardziej wygodny. No i tutaj przychodzą z pomocą konta demo. Czy warto takie konto demo założyć? Tak, ale pod jednym bardzo istotnym warunkiem, bo jeżeli tego warunku nie spełnisz, no to możesz sobie zrobić dużą krzywdę. Ja nazywam się Konrad Książak, od wielu lat jestem inwestorem indywidualnym, od paru lat mam swój kanał na YouTubie, no i mam ostatnio też taką fajną czapkę. Taka fajna. Znaczy, no powiedzmy, że fajna, ale nie o tym dzisiaj. Czym jest takie konto demo? No to jest konto, na którym nie inwestujesz swoich pieniędzy, tylko masz jakiś tam kapitał początkowy i inwestujesz, można powiedzieć tak, na sucho. Dzięki temu możesz nauczyć się danej platformy i dzięki temu możesz po prostu zobaczyć, porównać, które dla Ciebie będą po prostu najlepsze, więc w tym na pewno konto demo może Ci pomóc. Na początku zastanówmy się, na co zwrócić uwagę przy wyborze takiego konta demo. No jeżeli zakładasz gdzieś konto demo, no to pewnie docelowo chcesz, żeby to było też Twoje konto realne, więc musisz się kierować dokładnie tymi samymi aspektami, których kierowałbyś się przy właśnie wyborze takiego konta realnego. Więc tutaj, jeżeli chodzi o wybór takiego konta demo, no to po pierwsze, i to myślę, że jest absolutnie najważniejsze, to jest prowizja. Ważne, żeby ta prowizja była jak najmniejsza, a docelowo, żeby w ogóle jej nie było. O co chodzi z tą prowizją? Jeżeli kupujesz jakiekolwiek akcje, no skoro rozmawiamy o akcjach, zostańmy przy tych akcjach, no to jeżeli kupujemy jakiekolwiek akcje, płacimy od nich prowizję. I to jest zazwyczaj, nie wiem, 0,3%, 0,29, 0,39, mniej więcej tego typu kwoty, więc można powiedzieć, że to jest bardzo mało, ale jeżeli dużo handlujesz, no to robi się tutaj jakaś poważna kwota. I pamiętajmy, że transakcja to jest kupno, ale też i sprzedaż, czyli przy kupnie płacimy prowizję, przy sprzedaży płacimy prowizję, więc najważniejsze jest to, żeby ta prowizja była jak najniższa, a jak mówię, docelowo, żeby jej nie było w ogóle.
Żeby nie było niczego.
Są też tacy brokerzy, w których ta prowizja w ogóle nie istnieje, więc to jest duży plus. I też pamiętaj, jeżeli chodzi o prowizję, że mogą być różne prowizje i zazwyczaj są różne prowizje na różnych instrumentach, więc jeżeli kupujesz akcje, może być tam prowizja na przykład, nie wiem, 0,29%, ale jeżeli kupujesz kryptowaluty, może być zupełnie inna prowizja, więc tutaj też na to zwracaj uwagę, jeżeli chodzi o prowizję. W każdym razie te prowizje to jest moim zdaniem zdecydowanie najważniejsza rzecz, czy to w koncie demo, czy to właśnie w koncie realnym. Ktoś może powiedzieć, że konto demo, no nie inwestujemy swoich pieniędzy, więc nie ma to znaczenia, ale jak mówiłem, jeżeli chcesz docelowo, żeby to było twoje konto realne, no to warto, żeby już spełniało wszystkie twoje wymagania.
Po drugie, stałe opłaty. Niestety, ale do dzisiaj są pewne konta, na których są stałe opłaty, czyli na przykład za cały rok płacisz powiedzmy 30 albo 50 zł. I znowu, ok, to nie jest dużo z jednej strony, no ale z drugiej strony, jeżeli chcesz być inwestorem indywidualnym przez wiele, wiele lat, na przykład, nie wiem, myślisz o tym, żeby inwestować do emerytury, no to jeżeli przed tobą jest powiedzmy te 30-40 lat, no to nagle okazuje się, że jednak ta kwota robi się dosyć duża, jeżeli nawet to jest tylko 30 czy 50 zł w ciągu roku, więc wybieraj takie konta, na którym po prostu tej opłaty nie ma. I też pamiętaj o drugiej rzeczy związanej z takimi opłatami stałymi, że niektóre konta maklerskie biorą opłatę za bezczynność, czy konta brokerskie też biorą opłatę za bezczynność. O co tutaj chodzi? Jeżeli nie kupujesz ani nie sprzedajesz żadnych akcji, nie dokonujesz żadnych transakcji, na przykład w miesiącu nie dokonałeś żadnej transakcji, to może być sytuacja, w której twój broker pobiera jakąś opłatę. No i tego się wystrzegaj. Są właśnie tacy brokerzy, którzy co miesiąc, czy to nie wiem, 2 miesiące pobierają tę opłatę i no to jest dosyć duży taki, myślę, że ból, no bo czasem są takie miesiące, w których tej opłaty w ogóle nie, tych transakcji w ogóle nie dokonasz, ani kupna, ani sprzedaży, no i będziesz musiał płacić. Oczywiście jest wielu brokerów, czy wiele kont maklerskich, które pobierają na przykład opłatę właśnie za brak aktywności, ale za rok, czyli jeżeli w ciągu roku niczego nie dokonałeś, no to wtedy żadnej transakcji, no to wtedy pobierają taką opłatę, ale umówmy się, jeżeli chodzi o rok, no to tutaj już można to sobie odpuścić ze względu na to, że w ciągu roku ciężko jest nie wykonać żadnej transakcji kupna ani sprzedaży, więc tutaj na to nie zwracałbym uwagi, zwracałbym uwagę na brokerów, którzy pobierają opłatę za brak aktywności, jeżeli właśnie w ciągu miesiąca nie dokonałeś żadnej transakcji. No, jeżeli mamy do czynienia i z takimi brokerami, którzy pobierają tę opłatę, i z takimi, którzy nie pobierają albo pobierają ją powiedzmy właśnie za na przykład rok, no to myślę, że warto wybrać tych drugich, no bo po co im mamy płacić więcej. Trzecią rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę przy wyborze takiego konta demo, jest interfejs, czyli to, żeby to wszystko, co widzisz przed sobą, było dla Ciebie akceptowalne i było dla Ciebie bardzo intuicyjne. Umówmy się, są tacy brokerzy, w których jeżeli chcemy coś kupić albo sprzedać, no to trzeba się trochę natrudzić, żeby to wyszukać. Ale są też tacy brokerzy, gdzie od razu można powiedzieć, przed oczami masz to, że kupujesz jakieś akcje albo sprzedajesz. To okno masz od razu bardzo intuicyjnie w najprostszym miejscu. I tutaj też właśnie, jeżeli wybierasz jakiekolwiek konto demo, to zwracaj na to uwagę. Ok, ktoś może powiedzieć, można się przyzwyczaić, czyli nawet jak mamy taki interfejs, który nie jest do końca przyjazny, można się do tego przyzwyczaić, ale znowu, po co? Po co, skoro mamy szeroki wybór na rynku? No i są tutaj brokerzy, którzy właśnie, jeżeli chodzi o ten interfejs, o to taką wygodę korzystania z aplikacji, są na naprawdę wysokim poziomie i wszystko jest bardzo intuicyjne, więc warto, żebyś po prostu wygodnie inwestował, żeby to było dla Ciebie intuicyjne i w dużej mierze po to jest konto demo, czyli tutaj jeżeli zakładasz konto demo, właśnie chodzi mi o to głównie, żebyś sprawdził tych brokerów, żebyś zobaczył, u którego Ci po prostu jest najlepiej, najwygodniej, najbardziej intuicyjnie, no bo okej, może być na przykład jakiś broker, który wygrywa wszystkie rankingi odnośnie intuicyjności aplikacji, ale może być sytuacja, w której Tobie nie do końca to podpasuje, więc testuj, po prostu testuj. Jeżeli mamy konta demo i one są darmowe, a tutaj bardzo często te konta demo są darmowe, no to testuj jedno, drugie, trzecie i wybierz to, które dla Ciebie jest najbardziej wygodne, no bo to chodzi głównie o Twoją wygodę, czyli wybierając takiego brokera, patrz na prowizję i to jest, myślę, że najbardziej istotne, żeby te prowizje były jak najmniejsze, a najlepiej, żeby ich w ogóle nie było, bo są też tacy brokerzy. No i patrz też na opłaty stałe. Jeżeli chodzi o te opłaty stałe, no to jak mówię, to jest i taka opłata zwykła, stała za konto i też opłata za brak aktywności przez na przykład miesiąc, więc to też jest bardzo istotna sprawa. Jeżeli mamy do czynienia z brokerami, którzy tej opłaty albo nie pobierają, albo pobierają powiedzmy za brak aktywności w ciągu roku, no to myślę, że warto jednak zastanowić się bardziej nad tymi brokerami, no i przede wszystkim to, żeby dla Ciebie było wygodne, czyli te cztery aspekty: prowizje, opłata stała, opłata za brak aktywności i wygoda. To są takie, myślę, że cztery elementy, które są najbardziej istotne, jeżeli chodzi o wybór konta demo, no bo jak mówię, jeżeli wybierasz jakieś konto demo, no to w przyszłości chcesz, żeby to było też Twoje konto realne. I teraz najważniejsza rzecz, jeżeli chodzi o to konto demo. Dlaczego powiedziałem na początku, że kontem demo można sobie zrobić bardzo dużą krzywdę? Ze względu na to, że właśnie tam inwestujemy pieniądze, których my nie zarobiliśmy. I jeżeli chodzi o konto demo, ok, to jest fajna sprawa po to, żebyś sobie sprawdził danego brokera, ale moim zdaniem nie ma sensu korzystać z konta demo powyżej tych 2-3 tygodni. Czyli te 2-3 tygodnie, ok, możesz sobie pokorzystać, sprawdzić daną platformę, zobaczyć, czy właśnie jest to wszystko wygodne, czy są jakieś dodatkowe udogodnienia, bo czasem są na przykład takie platformy, które oprócz tych takich podstawowych funkcji, no czyli po prostu możemy coś kupić, możemy coś sprzedać, też proponują nam na przykład jakieś kursy szkoleniowe, dzięki którym lepiej poznamy te aspekty giełdy, czyli jakieś różnego rodzaju właśnie szkolenia, gdzie one są po prostu na danej platformie i to jest, myślę, że też bardzo duży plus danej platformy, jeżeli takie szkolenia tam są. No ale pamiętaj o tym, że jeżeli inwestujesz na koncie demo, nie inwestujesz swoich pieniędzy. I teraz, skoro nie inwestujesz swoich pieniędzy, to po pierwsze, Twoje pieniądze, wiesz dokładnie, ile kosztowało cię to, żeby je zarobić. Masz z nimi związany taki trochę ładunek emocjonalny, więc tutaj inwestując swoje pieniądze, a inwestując pieniądze wirtualne, mamy do czynienia z dwoma różnymi aspektami, totalnie różnymi, więc tutaj jeżeli chodzi o to konto demo, jeżeli będziesz inwestował tam przez 3-4 miesiące, to moim zdaniem zrobisz sobie ogromną krzywdę, bo nie poznasz giełdy. Konto demo nie jest po to, żeby poznać giełdę, tylko po to, żeby poznać funkcjonalność brokera i to, czy dany broker ci pasuje. I właśnie jeżeli chodzi o konto demo, no to na to musisz zwrócić uwagę. 2-3 tygodnie, ok, 3-4 miesiące, moim zdaniem zdecydowanie za długo, no bo nie inwestujesz swoich pieniędzy, no i jak mówię, możesz sobie zrobić krzywdę, bo możesz mieć złe wyobrażenie o giełdzie. Tam może ci iść na tym koncie demo, ale jeżeli wejdą do czynienia emocje związane z tym, że będziesz inwestował swoje pieniądze, to może być to już zupełnie inne inwestowanie, więc konto demo jest wyłącznie po to, żeby poznać zalety danego brokera i żeby wybrać odpowiednie konto maklerskie czy konto brokerskie. Pamiętaj, możesz mieć ich ile chcesz, ale myślę, że warto jednak mieć wszystko właśnie w jednym miejscu. Ważna sprawa, jeżeli będziesz wybierał jakiegoś brokera, no to oczywiście będziesz patrzył na rankingi i to jest, myślę, że całkiem zrozumiałe, ale jeżeli patrzysz właśnie na tego typu rankingi, też pamiętaj o jednej rzeczy, żebyś zwracał uwagę na szerokość oferty. O czym tutaj chcę Ci powiedzieć? Ja na przykład osobiście inwestuję dużo na giełdzie polskiej, czyli w polskie akcje. I jest wielu brokerów, którzy w rankingach są bardzo wysoko, ale nie oferują polskich akcji albo oferują bardzo mało polskich akcji. Na przykład, nie wiem, mamy jakieś porównanie, tutaj widzimy top 3 brokerów i domy maklerskie również dla początkujących ze strony najlepsze platformy forex.pl. I tutaj mamy na przykład XTB, Plus 500 i eToro. I teraz, jeżeli ja bym wybierał jakiegoś brokera, jeżeli bym właśnie spróbował założyć konto demo, bo oni tutaj, jeżeli chodzi o to konto demo, oferują to, więc tutaj nie ma żadnego problemu, żeby takie konta sobie pozakładać i można założyć 5, 10, 15 takich kont, nie ma tutaj żadnego znaczenia. Oczywiście mówię o tym, że u każdego brokera jest jedno konto, ale można testować właśnie 5, 10 brokerów. Z tym, że jeżeli chodzi na przykład o eToro, oni w ogóle nie oferują mi rynku polskiego, więc tutaj dla mnie, mimo tego, że eToro bardzo często jest wysoko właśnie w tych rankingach, no dla mnie osobiście odpada. Jeżeli chodzi na przykład o plus 500, no to tutaj znowu jest taka podobna sytuacja, no bo plus 500 oferuje akcje polskie, ale jak sobie się do tego zagłębimy, to zauważymy, że w Polsce, jeżeli chodzi o akcje, no to mamy tylko kilka czy tam kilkanaście największych spółek, więc tutaj jeżeli będę chciał zainwestować chociażby w spółkę, nie wiem, z mWIG-u 40 czy sWIG-u 80, to już tutaj nie mogę. Są też inni brokerzy właśnie, którzy oferują akcje polskie, no to jest na przykład XTB, to jest też TMS Broker. No i jeżeli chodzi na przykład właśnie o TMS Broker, no to znowu mamy do czynienia z sytuacją, w której są te akcje polskie i to jest informacja oczywiście pozytywna. No jak się dokładnie przyjrzymy, no to tutaj mamy około 200, trochę ponad 200 tych akcji, w które możemy, tych spółek, w które możemy inwestować. Więc tutaj jest już większa ta oferta, ale znowu pamiętajmy o tym, że jednak na giełdzie jest dużo, dużo więcej tych spółek. No jeżeli chodzi chociażby o XTB, tutaj mamy 337 spółek z Polski, ta oferta cały czas rośnie, więc tutaj warto, żebyś zwrócił uwagę, czy dany broker jest dobry pod ciebie. No bo na przykład właśnie, jeżeli chodzi o te rankingi, gdybym kierował się tylko rankingami, no to patrzyłbym właśnie, że niektórzy brokerzy są bardzo wysoko, ale oni nie są skrojeni pode mnie, bo nie ma tam akcji polskich albo jest bardzo mało akcji polskich. No i jeszcze raz powtarzam, tutaj bardzo istotne jest to, żeby jeżeli chodzi o brokera, no to miał jak najniższe prowizje albo tych prowizji nie miał w ogóle, tak? I na przykład, nie wiem, TMS Brokers, tutaj widzimy w tym momencie 0,19% lub minimum 5 zł prowizji na GPW. Pamiętajmy o tym, że tutaj jeżeli chodzi właśnie o te prowizje, jest i prowizja ta procentowa, ale też często minimalna prowizja, więc tutaj też na to warto zwrócić uwagę. 0 zł prowizji na zagranicznych giełdach, a na polskiej giełdzie 0,19, więc widzimy, że tu jest niska, niska prowizja. Jeżeli chodzi o XTB, no to tu jest na przykład 0 zł prowizja do 100 tysięcy euro miesięcznie. No myślę, że tutaj jeżeli chodzi o inwestorów indywidualnych, mało który inwestuje większe pieniądze, no więc tutaj widzimy, że tej prowizji w ogóle nie ma, oczywiście do 100 tysięcy euro, więc na to właśnie zwracaj uwagę, na to, o czym Ci mówiłem wcześniej, jeżeli chodzi właśnie o wybór brokera, czy wybór ogólnie konta demo, na to, żeby te prowizje były jak najniższe albo ich nie było. Widzieliśmy przed chwilą na przykładach, że mogą być niskie, może ich nie być w ogóle i to jest też w zależności od tego, gdzie inwestujemy. Widzimy, akcje amerykańskie mogą być z zerową prowizją, ale akcje polskie na przykład z jakąś prowizją tutaj większą mogą być, więc tutaj na to też warto zwrócić uwagę. No i zwracaj oczywiście też uwagę na interfejs, no to już jak założysz konto takie demo, będziesz mógł na to zwrócić uwagę. W każdym razie chcę, żebyś zapamiętał z tej lekcji jedną bardzo istotną rzecz. Konto demo jest ok na tydzień, 2, 3, nie na 3-4 miesiące i to jest, myślę, że coś najbardziej istotnego. Jeżeli zakładasz takie konto demo, to tylko po to, żeby sprawdzić, czy ten broker Ci odpowiada. No i też niektórzy brokerzy ogólnie, jeżeli mamy taką sytuację, że można tam założyć konto demo, no to można to konto demo założyć na przykład na 30 dni albo na 20 dni i to jest, myślę, że bardzo dobre, żebyśmy właśnie nie grali przez 4-5 miesięcy na koncie demo nie swoimi pieniędzmi, bo tylko można sobie zrobić tym krzywdę. Także konto demo ok Na 2-3 tygodnie, na 4-5 miesięcy, absolutnie, absolutnie nie. To służy Ci tylko po to, żebyś sprawdził brokera. On musi być wygodny i dopasowany do Ciebie, więc kieruj się tymi rankingami, ale pamiętaj, że najważniejsze, żebyś to Ty był z niego zadowolony. Jeżeli numer 1 w jakimś rankingu Ci nie odpowiada, spróbuj numer 2, spróbuj później numer 3, to nic nie kosztuje. Zazwyczaj te konta demo są darmowe, więc tutaj możesz sobie próbować i możesz testować. I to jest wszystko, co chciałem Ci dzisiaj przekazać. Ja za dzisiaj bardzo Ci dziękuję. Standardowo życzę samych zysków, no i wpadaj też na mój kanał, na inne filmy. Myślę, że dużo wiedzy o giełdzie możesz zyskać. Także dzięki bardzo, samych zysków. Cześć, trzymaj się.